W ramach projektu Miasto Przyszłości uczniowie gimnazjum numer dwa gościli swoich rówieśników z Niemiec. Oprócz pracy nad wspólnymi projektami gimnazjaliści zwiedzali Świecie, Grudziądz i Bydgoszcz. Jak podkreśla dyrektor placówki Wioleta Kufel, poprzez udział w tego typu wymianach mogą oni podwyższać swoje umiejętności językowe, a także bezpośrednio od gości uczyć się ich tradycji i kultury.
Po raz pierwszy zorganizowana została wymiana uczniów w roku dwa tysiące jedenastym. Był to program Młodzież w działaniu. I wówczas rozpoczęła się nasza współpraca z szkołą w Ksta-, w Xanten.
Dzięki wymianie uczniowie zdobywają nowe doświadczenia, wzbogacają wiedzę dotyczącą krajów niemieckojęzycznych, jak również uczą się partnerstwa, szczerości, tolerancji.
Oraz poszerzają wiadomości i umiejętności językowe.
Goście z Niemiec cieszą się z możliwości pobytu w naszym mieście, podkreślając zarazem, że zarówno samo Świecie, jak i gimnazjum numer dwa bardzo im się podoba. Mają również nadzieję, że będą mieli okazję przyjechać tu po raz kolejny.
Bardzo się cieszę z pobytu w Świeciu.
Wir sind sehr froh, dass wir hier hinkommen durften.
Jestem tu pierwszy raz, ludzie są bardzo sympatyczni i mam nadzieję, że jeszcze tu kiedyś wrócimy.
Die Stadt und die Schule hat uns herzlich aufgenommen. Es ist, das habe ich getan und sie sind ganz begeistert.
Moi uczniowie również cieszą się z wizyty w Polsce.
Sie arbeiten gern mit den polnischen Schülern zusammen und sie freuen sich auf die Städte und auf die neuen Eindrücke, die wir hier sehen.
Mówią, że współpraca jest bardzo pomyślna i nie mogą doczekać się kolejnych zajęć.
Zaś uczniowie dwójki podkreślają, że ta wymiana to dla nich bardzo cenne doświadczenie, dzięki któremu mogli nauczyć się wielu wartościowych rzeczy. Warto dodać, że pobyt młodzieży z Niemiec jest jedynie początkiem współpracy, jaką placówka chce nawiązać w ramach projektu, bowiem już w przyszłym roku to młodzież naszego gimnazjum uda się z rewizytą, a w przyszłości planowana jest także współpraca ze szkołami z Turcji i Holandii.
Bardzo mi się podoba, grupa jest bardzo wesoła, no i też dobrze się dogadujemy ze sobą. Taka jest wesoła integracja. Więc tak, póki co zwiedzaliśmy Świecie, zamek w Świeciu i kościoły, klasztorek i tutaj kościół Andrzeja Boboli. Zaczęliśmy też wczoraj robić projekty. W tej klasie właśnie się buduje z papieru nasz zamek krzyżacki, taki model. My tam przygotowujemy fotostory i jeszcze jedna grupa robi prezentację multimedialną. Na dzisiaj mamy jeszcze w planach obejrzeć film o muzyce poważnej, ponieważ jutro wybieramy się do Bydgoszczy i będziemy w Filharmonii. My możemy podszlifować swój niemiecki, no i jest też taka okazja, żeby spotkać się z kimś z innego kraju, poznać trochę innej kultury i no ogólnie po prostu jest, jest wesoło i się cieszę, że mogłam wziąć udział w tej wymianie.
Kontynuacja programu nastąpi w marcu dwa tysiące trzynastego roku. Wówczas młodzież naszego gimnazjum wspólnie z opiekunami uda się do Xanten.